Teraz słuchajcie, ładowarki. Zobaczycie, bateria dwanaście i osiem wolta, a na ładowarce, na ładowarce pisze czternaście i sześć wolta. I ktoś pomyśli, no coś tu jest nie tak. Przy baterii dwadzieścia pięć i sześć wolta na ładowarce pisze już dwadzieścia dziewięć i dwa wolta. Będę mówił wolta, jak mnie ktoś poprawi, to, to nie poprawia. A przy baterii pięćdziesiąt jeden i dwa wolta na ładowarce pisze pięćdziesiąt osiem i cztery. O co tu chodzi? Słuchajcie, na ładowarce yy, podstawowy parametr to jest, do jakiego napięcia ta ładowarka ładuje i jaką mocą. Tutaj macie dwadzieścia amper, tutaj macie też dwadzieścia amper, a tutaj macie dziesięć amper. I widzicie też, jakie są przewody. Przy yy, pięćdziesiąt jeden i dwa wolta, zobaczcie, to są jakieś jedynki przewody, bo już to dziesięć amper na yy, pięćdziesiąt jeden i dwa wolta potrzebuje takich cienkich przewodzików. Dlatego wszyscy dążymy do czterdzieści osiem voltów, kolokwialnie yy, nazywając ten temat, bo, bo latamy sobie, zaraz Wam powiem, w jakich parametrach sobie latamy. Tutaj mamy już przy dwudziestu amperach przewody jakieś półtorówki, tak mi się wydaje półtoróweczki, a tam przy dwudziestu amperach mamy już przewody dwa i pół. I tutaj jeszcze były żabki zamontowane, które nie polecam żabek, lepiej skręcane, bo jednak tutaj ten styk jest troszeczkę słaby. I widzę, producenci już zeszli z żabek i wszyscy montują właśnie takie yy, złącza. Kurde, zapomniałem, jak się te złącza nazywają. Yy, kardan, nie, kardana to jest wał. <laughs> Nie pamiętam, jakie to było złącza, może sobie przypomnę. I normalnie możecie się wpiąć, wypiąć, a wszystko macie oczkowo. I to mi się lepiej podoba, bo wtedy dokręcimy to oczko, jest dobry styk, nic nam się tutaj nie grzeje. Także już wiemy, co to jest LifePo cztery. Już wiemy, czym go ładować, dlaczego piszę to na tych ładowarkach. A teraz przejdźmy do napięć, w jakich te baterie pracują. Bo to nie jest takie dla wszystkich oczywiste. Już Wam mówię, zakres napięć, zobaczcie, jaki tutaj jest zakres napięć. Zakres napięć jest bardzo duży. I na przykład dla ogniw dwanaście woltów zakres napięć to jest od dziesięć woltów, czyli tam jest odcięcie, B M S odcina do czternaście przecinek sześć wolta. I tu też B M S obcina na górze. Dla dwudziestu czterech, czyli dwadzieścia pięć i sześć dziesiątych wolta, dół to jest dwadzieścia woltów, góra to jest dwadzieścia dziewięć i dwa. To po prostu dalej <clears throat> plus, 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 po prostu ilość wychodzi, nie? Od ogniwa do pełnego. Przy baterii pięćdziesiąt jeden i dwa wolta dół mamy czterdzieści woltów, górę mamy pięćdziesiąt osiem i cztery.
<clears throat> Oj, przepraszam. Ale to są wartości już ekstremalne, że tak powiem. I w takich procentach nie chodzimy. Ja z racji, że już no, ponad trzy lata się bawię w to LifePo cztery, nawet nie całe, nie, no prawie trzy lata, przerobiłem troszeczkę tych różnych układów szeregowych, równoległych i nie wiadomo jakich, mając magazyn energii w napięciu pięćdziesiąt jeden i dwa wolta z taką baterią, z takimi czterema parami, czyli osiem takich baterii mam spięte najpierw szeregowo, później równolegle, żeby zrobić pięćdziesiąt jeden i dwa wolta. I jeden zestaw to jest spięte nawet czterech baterii dwunastek. I to wszystko, słuchajcie, działa bez żadnych balanserów pomiędzy tymi bateriami. Tylko trzeba pilnować napięć. I ja z mojego doświadczenia wiem, że najlepiej działać w napięciach takich, powiem Wam w przypadku, polecimy po kolei od dwunastu do pięćdziesiąt jeden i dwa. Dół, tutaj ten zielony, ten mi pasuje, czyli baterię dwanaście i osiem dziesiątych wolta rozładowywać do właśnie tych dwanaście i osiem do dwunastu voltów maksymalnie, ale to jest rozładowanie przy rozładowaniu, żeby odcięło ona, później żeby się podniosła i do tych właśnie dwanaście i osiem wolta, czyli tak przy dwanaście odcięcie, przy trzynastu ma się z powrotem, że tak powiem, włączyć, jeśli mamy takie zwykłe falowniki, przy innych to troszeczkę inaczej działa, ale latamy właśnie pomiędzy te dwanaście i osiem dziesiątych wolta a trzynaście i sześć. Bo dlaczego wysoko? Dlatego wyżej tutaj w tych takim no, pomarańczowym, a nie na zielonym, bo tutaj na górze e, zaczyna aktywować się balanser i balansuje te ogniwa. Bateria prawie w pełni naładowana zaczyna się balansować. Jeśli byśmy latali w tych zielonych, to bateria nie ma się kiedy balansować i te ogniwa zaczynają się rozjeżdżać. I tracimy pojemność baterii. Tak jak mówiłem, najwyższe i najniższe ogniwo rządzi pojemnością baterii. Dlatego warto te baterie rozładowywać do poziomu, tak jak tutaj jest napisane dwadzieścia procent, ale ja w procenty w LifePo cztery nie wierzę, bo to jest za bardzo liniowe. Doładować właśnie do tych, tych, ten reset, co tu piszę, właśnie dwanaście woltów do trzynaście i sześć, dwadzieścia cztery wolty do dwadzieścia siedem i dwa ładować, a czterdzieści osiem, czyli pięćdziesiąt jeden i dwa wolta ładować do pięćdziesiąt cztery i cztery. Ja ładuję do pięćdziesiąt cztery i pięć, mając właśnie w zestawie te dwunastki, ale ja bym szedł tylko na pojedynczych, że tak powiem, pełnych ogniwach, ładowałbym do, do pięćdziesięciu pięciu woltów. Wtedy pięknie balanser na górze balansuje ogniwa i ta bateria pracuje bardzo ładnie.
ale właśnie rozładowywać do tych dwudziestu, nawet w zimie rozładowuję do trzydziestu procent, do czterdziestu procent, o, bo w zimie latam sobie magazynem czterdzieści osiem woltów, będę tak mówił, żeby to było bardziej zrozumiane, pomiędzy pięćdziesiąt dwa, a dalej te pięćdziesiąt cztery i pięć, żeby mi tego dołu troszeczkę w zimie zostało, w razie właśnie braku prądu, żeby te pompki obiegowe chodziły, inne rzeczy. A od wiosny do jesieni, kiedy mamy tej energii słonecznej naprawdę dużo, to wtedy puszczam go, że tak powiem, pełną parą i do pięćdziesiąt, od pięćdziesiąt jeden do pięćdziesiąt cztery i cztery sobie e, latam, że tak powiem, na tym magazynie. Także słuchajcie, mamy